Witam ponownie po dosyć długiej przerwie, jeśli chodzi o tworzenie materiałów wideo poświęconych programowi ZBrush. Ja obecnie pracuję z wersją programu 4R4 i przez najbliższych kilka lekcji chciałbym cofnąć się troszeczkę w przeszłość i porozmawiać o funkcjonalnościach, które pojawiły się w programie ZBrush 4, jednakże przed pojawieniem się Dynamesh. Właściwie chciałbym rozpocząć od prezentacji Shadow Box, czyli edytora do tworzenia nowej siatki na bazie projekcji z różnych plane'ów. I aby uzyskać dostęp do Shadow Box, musimy posłużyć się jakimś aktywnym narzędziem, tak więc starajmy się wykorzystywać do tego neutralne obiekty, czyli takie obiekty, nad którymi właśnie nie pracujemy. Ja skorzystam z Gear 3D, narysuję go w mojej przestrzeni roboczej, przejdę do trybu edycja lub skrót T, dobrze. Następnie Make Polymesh 3D i tym samym uzyskujemy dostęp do operacji, które znajdziemy w geometrii. Jak łatwo zauważyć, operacje, które znajdują się w zakładce Geometria, są teraz skonsolidowane w poszczególnych zakładkach i nas najbardziej interesuje zakładka Shadow Box, gdzie znajdziemy tylko trzy pozycje. Tak więc przycisk Shadow Box pozwala nam po prostu przejść w tryb edycji Shadow Box i proponuję po prostu z niego skorzystać. OK. I widzimy, iż ZBrush utworzył trzy plane'y i na przecięciu wszystkich trzech plane'ów znajduje się obiekt. Na plane'ach możemy zaobserwować obecność masek i kształt maski, czy też właściwie kształt masek wpływa ostatecznie na wygląd obiektu, który jest tworzony wewnątrz tych plane'ów. Tak więc maska jest projektowana na wybranej osi w głąb, tworzony jest obiekt i jeśli swój udział mają również inne maski, to na ich przecięciu jest tworzony właściwy kształt. Ok, i jeśli mamy do czynienia z maskami, to oczywiście możemy korzystać ze skrótu Ctrl lub Ctrl-Alt, aby tworzyć lub usuwać fragmenty maski, czyli Ctrl i możemy troszeczkę domalować maskę chociażby w tym miejscu. Automatycznie widzimy, w jaki sposób wpływamy na nasz obiekt, lub Ctrl-Alt i możemy usunąć część maski i to również zostanie odwzorowane przez obiekt. No dobrze, spoglądając na obiekt oraz maski, możemy zauważyć tutaj obecność pikseli. Wynika to z tego, iż pracujemy na niezbyt dużej rozdzielczości Shadow Box, aczkolwiek ja nie sugeruję tutaj, abyśmy korzystali z jakichś wysokich wartości. Chciałem tylko zwrócić uwagę na tą zależność. I tak, rozdzielczość Shadow Box kontrolujemy oczywiście parametrem, który znajduje się zaraz obok i w tym przypadku jest nieaktywny, czyli Resolution. Tak więc, o ile pamiętam, to miałem tutaj wartość 128, zanim przeszedłem do Shadow Box i zobaczymy zaraz, w jaki sposób ten parametr wpływa na efekt końcowy. Ja proponuję wyjść teraz z Shadow Box i warto zaobserwować, iż automatycznie uzyskujemy dostęp do tego parametru, jednak nie korzystajmy jeszcze z niego, tylko skorzystajmy jeszcze raz z Shadow Box i zauważymy, że powoli wychodząc i wchodząc do Shadow Box, nasz obiekt traci na jakości.
Tak więc miejmy to zawsze na uwadze, pracując w Shadow Box, że kolejne, powiedzmy, przetwarzania wpływają na szczegółowość naszego obiektu. No dobrze, ja spróbuję teraz modyfikować trochę ten parametr, tak więc wyjdę z Shadow Box, wprowadzę wartość powiedzmy 512. OK, Enter, Shadow Box. Widzimy, że teraz przetwarzanie trwa troszeczkę dłużej i spoglądając na krawędzie masek zauważymy, że ich jakość jest o wiele lepsza, jak i oczywiście obiekt jest gęściejszy. I być może to widać wyraźnie, jeśli skorzystamy z Polyframe. Tak więc ja na razie wyłączę Polyframe, skorzystam z Ctrl Z i powrócę do niskiej rozdzielczości i teraz skorzystam z Polyframe i widzimy, w jaki sposób siatka pokrywa się z położeniem poszczególnych pikseli. Dobrze, wyjdę z Shadow Box, skorzystam z 512 i wejdę ponownie. I widzimy, w jaki sposób teraz siatka jest zagęszczona, co ma wpływ na maskę oraz ostatecznie na obiekt po wyjściu z Shadow Box. Dobrze, ja ponownie skorzystam z Ctrl Z. Właściwie chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to, iż każdy plane jest rysowany w tym przypadku osobnym kolorem, a to oznacza, iż mamy tutaj do czynienia z grupami poligonów, czyli właściwie z regularną siatką, której fragmenty możemy na bazie grupy poligonów po prostu ukrywać. Czyli korzystamy z Ctrl Shift i klikamy przykładowo na tym planie. Automatycznie dwa pozostałe zostaną ukryte i my teraz możemy chociażby skorzystać z Ctrl Alt, usunąć fragment maski w tym miejscu. OK. Następnie możemy skorzystać z Ctrl Shift, przeciągnąć poza obszarem naszych obiektów i to spowoduje odwrócenie wyświetlania naszych właściwych plane'ów. Dobrze, i skorzystam z Ctrl Shift, ukryję powiedzmy teraz ten plane, jak i Ctrl Shift i kliknę na tym i znowu odwrócenie, lub też Ctrl Shift i klikamy poza obszarem, przywracamy wszystkie plane'y. Zwróćmy jeszcze uwagę na jeden parametr, który znajduje się obok Shadow Box, mianowicie Polish. I za jego pomocą po prostu wygładzamy nasz obiekt w procesie Shadow Box. Dobrze, ja skorzystam z możliwości wyjścia z Shadow Box i zauważymy automatycznie, że ZBrush tworzy również grupy poligonów w odniesieniu do nowego obiektu, tak więc możemy skorzystać z Ctrl Shift, wskazać daną grupę i pozostałe ukryć, bądź Ctrl Shift przeciągnąć poza obiektem, odwrócić, lub Ctrl Shift poza obiektem i przywracamy wszystko. OK. I powrócę do parametru Polish, skorzystam z wartości 100, wartość 128 dla rozdzielczości. OK, Shadow Box. I widzimy, w jaki sposób obiekt został wygładzony, niezależnie od kształtu masek, które znajdują się na naszych plane'ach. Dobrze, skorzystam z Ctrl Z i skorzystam z rozdzielczości z powrotem 512.
OK, Shadow Box. I widzimy, że obiekt generuje się troszeczkę wolniej, jest gładszy, jednak z racji wyższej rozdzielczości jest bardziej szczegółowy. OK, i skorzystam z Ctrl Z. 512, 100, zamknę kółko, które znajduje się nad parametrem i Shadow Box jeszcze raz. I zamknięte kółko powoduje, iż ZBrush stara się troszeczkę lepiej zachować krawędzie naszego obiektu. Jednakże w tej sytuacji jakoś tego szczególnie nie zauważymy. Dobrze, skorzystam z Ctrl Z i przywrócę wartości domyślne 10 na 128. OK, otworzę kółko i mając otwarte kółko podpowiadamy ZBrushowi, że powinien oddziaływać polish na cały obiekt, niezależnie czy też nie spoglądając w ogóle na krawędzie. No dobrze, ja skorzystam z Shadow Box jeszcze raz. Tym razem jednak chcę się pozbyć obiektu, to znaczy, że muszę usunąć maski. I oczywiście nie polecam metody typu Ctrl-Alt i wymazywanie masek w taki sposób, tylko możemy skorzystać z Ctrl-Alt i kliknąć, aby odwrócić maski poza obiektem. Możemy również skorzystać z Ctrl-Alt i przeciągnąć, wypełniamy maskami, jak i Ctrl-Alt-klik. W tej sytuacji odwrócenie wypełnienia maską i usuwamy obiekt. I mogę teraz skorzystać z Ctrl i namalować maskę. Automatycznie widzimy, w jaki sposób obiekt jest stworzony. Wyłączę polyframe. Dobrze, możemy również zaobserwować obecność linii, które wskazują nam położenie naszego obiektu i obrysowywują one maskę. I tym samym mogę zorientować się mniej więcej na kolejnym planie, gdzie obiekt się znajduje. OK. Możemy również skorzystać z przezroczystości. W tej sytuacji w trybie duch. Tak więc wyłączę Ghost. Dobrze. I w taki sposób możemy właśnie mniej więcej kontrolować położenie geometrii poza plane'ami. Jak i oczywiście możemy malować plane'y bezpośrednio od wewnątrz. Warto również podkreślić, iż możemy korzystać także z innych operacji, które wspomagają rysowanie masek. Przykładowo z symetrii. Dobrze, ja skorzystam z mniejszej średnicy. Ctrl i możemy tworzyć bardziej złożone kształty. Jak i oczywiście możemy skorzystać z radial. I w tym przypadku dysponuję chyba 8 punktami, czyli domyślna wartość. Korzystamy z Ctrl i tworzymy bardziej złożone kształty. OK. Jak i oczywiście możemy korzystać z obrysu oraz innych pędzli powiązanych z maskami. Dobrze, ja skorzystam z Ctrl Z.
Czyli tak, jeśli skorzystamy ze skrótu Ctrl, to automatycznie uzyskujemy dostęp do grupy pędzli, które są powiązane z maskowaniem, począwszy od Circle, skończywszy na prostokącie. Są to te same narzędzia, które znajdują się w zasobniku. Jeśli do niego przejdziemy bez skrótu Ctrl, ale możemy skorzystać ze skrótu M i widzimy tutaj obecność tych samych narzędzi maskujących. No dobrze, tak więc jeśli skorzystamy z Ctrl i zmienimy domyślne narzędzie maskujące, czyli Mask Pen na Circle, ok, mając cały czas aktywny przycisk Ctrl, to za każdym razem, jeśli teraz będziemy chcieli rysować maskę i skorzystamy z Ctrl, to uzyskujemy dostęp właśnie do tego narzędzia maskującego i zauważymy również, że zmienia się typ obrysu z dot na circle, a to oznacza, iż w tej sytuacji, korzystając z Ctrl, po prostu rysujemy owal i możemy skorzystać ze spacji i wprowadzić w taki sposób. Następnie Ctrl Alt i odjąć. Dobrze, i skorzystać jeszcze ze spacji. Dobrze, ja skorzystam z Ctrl Z i mając aktywny Ctrl przejdę do obrysu i możemy teraz skorzystać ze Square i Center. I te dwie opcje spowodują, iż podczas rysowania naszej maski wyprowadzamy ją od środka i jest cały czas proporcjonalna. I oczywiście możemy skorzystać ze spacji. Widzimy, że w ten sposób znacznie nam się udaje rozszerzyć możliwości rysowania masek. I przykładowo wybiorę teraz Mask Lasso, Ctrl i możemy rysować nietypowy kształt i przyciąć go, korzystając z Mask Curve. Tak więc Ctrl, klik, przeciągamy w dół i w tej sytuacji dodamy maskę po prawej. OK. A jeśli skorzystamy z Ctrl, klik i do góry, to dodamy maskę po lewej. Tak więc jeśli ja chcę odciąć ten fragment, to muszę skorzystać z Ctrl, Alt, klik, przeciągnąć i odciąć. I jeśli podobny fragment chcę wyciąć tutaj, to Ctrl, Alt przeciągam do góry, gdyż jeśli bym poprowadził w dół, to odciąłbym całą resztę. I oczywiście możemy skorzystać z Ctrl, Alt, kliknąć, ciągnąć, następnie skorzystać z Alt jeszcze raz, zakrzywić, dwukrotnie Alt i zakrzywić jeszcze bardziej. I właściwie te same zasady obowiązują w odniesieniu do pozostałych narzędzi, czyli prostokąt, jak i Mask Curve Pen. Tak więc rysujemy krzywą i maskujemy. Dobrze, ja skorzystam z Ctrl Z. Oprócz narzędzi maskujących i obrysów, które również modyfikują zachowanie tych narzędzi, możemy do tego procesu wykorzystywać alfa. Ja na razie mam domyślne narzędzie maskujące Mask Curve, tak więc wybiorę Mask Pen i ten pędzel maskujący ma domyślny obrys Freehand. Dobrze, ja przypiszę do tego narzędzia maskującego odpowiednie alfa, tak więc korzystamy z Ctrl, aby mógł ZBrush zapamiętać, co wybraliśmy dla tego narzędzia maskującego. I wybiorę jakieś złożone alfa, OK. Tak więc z racji tego typu obrysu będę teraz po prostu tym alfa malował tego typu kształt. Jednakże możemy zmienić obrys, tak więc korzystamy z Ctrl, tak aby pracować na naszym narzędziu maskującym. Powiedzmy na Rectangle. OK, i teraz jeśli skorzystam z Ctrl, to po prostu narysuję za pomocą tego alfa tego typu maskę i automatycznie tego typu obiekt zostanie wygenerowany. Tak więc bardzo szybko możemy tworzyć odpowiednie zębatki. Dobrze, w sam raz do modelowania elementów mechanicznych. Ok, jednakże ja nie muszę przypisywać alfa do tego typu narzędzia maskującego, czyli do Mask Brush. Przywrócę Freehand, tylko w tej sytuacji dysponujemy odpowiednim narzędziem maskującym prostokąt. Możemy z niego skorzystać, gdyż już odpowiednio obrys jest zmodyfikowany. Wybieramy właściwy alfa i tworzymy. Dobrze, ja włączę alfa dla tego narzędzia maskującego. Co ciekawe, bezpośrednio na naszych plane'ach związanych z Shadow Box możemy malować poligony, które mogą posłużyć nam za wzornik. Tak więc przykładowo możemy namalować ciemnym kolorem jakiś obrys obiektu na poszczególnych plane'ach, a następnie skorzystać z masek i wypełnić te obrysy odpowiednimi maskami, tym samym utworzyć obiekt. Możemy również skorzystać z tekstur i wprowadzić je na poszczególne plane'y. Tak więc ja może jednak zacznę od malowania poligonów w odniesieniu do plane'ów, czyli w tej sytuacji musimy włączyć tryb Polypaint dla naszego obiektu, czyli przechodzimy chociażby do Polypaint, korzystamy z Colorize lub też możemy przejść do Subtool i skorzystać z ikonki pędzla. Dobrze, następnie wybieramy odpowiedni kolor i po prostu malujemy na wszystkich plane'ach, a następnie po utworzeniu jakichś kształtów możemy je wypełnić odpowiednimi maskami. Dobrze, ja skorzystałem z Ctrl Z i ZBrush wykorzystał bieżący kolor do tego, aby po wyjściu z Polypaint wypełnić tym kolorem mój obiekt.
Jeśli chodzi o wykorzystanie tekstur, to my w tym przypadku możemy załadować teksturę, następnie wypełnić tą teksturą poszczególne plane'y i maskami wykonywać odpowiedni obrys, tworząc właściwy obiekt. Ja na razie przejdę może do Photoshopa i utworzę nowy obraz 1024 na 1024 piksele. Dobrze. Korzystam z widok, nowa linia pomocnicza. Pionowo wprowadzę wartość 512 pix. Tak więc w angielskiej wersji programu prawdopodobnie korzystamy ze skrótu PX. Dobrze. Nowa linia pomocnicza i poziomo to samo. OK, w ten sposób podzieliłem obszar na 4 i skorzystam z tekstu, wprowadzę odpowiednie nazwy. Tutaj będzie bok. Dobrze. Tutaj będzie dół. OK. A tutaj będzie tył. I właściwie tył jest generowany w tym przypadku przez oś Y w ZBrushu. Bok, o ile pamiętam, przez oś X, mam nadzieję, że się nie mylę, a tył przez oś Z. I zaraz to zweryfikujemy. Dobrze. I zapiszę obraz pod postacią pliku JPEG, plane. OK, i przejdę do ZBrusha. W ZBrushu następnie musimy zaimportować teksturę. Tak więc szukamy naszej tekstury, ładujemy, umieszczamy w sokecie i korzystamy z menu Color, Fill Object, czyli kolorem oraz teksturą. Tekstura pojawiła się na plane'ach. OK. Tak więc mamy dół, który jest wykreślany przez oś Y, bok przez oś X, tył przez oś Z. I sprawdźmy, czy tak jest rzeczywiście. Tak więc aktywuję podłoże. W tym przypadku mam aktywne wszystkie trzy osie X, Y, Z. Tak więc wyłączę X oraz Z, pozostawię Y. Widzimy, że płaszczyzna wyznaczona przez oś Y znajduje się na dole. Ok, może przejdę do menu Draw. Skorzystam z Grid Size. Dobrze. Wyłączę oś Y, włączę oś Z. Tak więc to jest tył naszego plane'u, czy też właściwie shadowboxa i oś X, bok.
OK. I właściwie jeśli skorzystamy teraz chociażby z zakładki UV Map, Morph UV, to właściwie uzyskujemy to samo, co udało nam się utworzyć w Photoshopie. I widzimy mniej więcej, w jaki sposób ZBrush mapuje tego typu pliki na Shadow Box. Tak więc umieszczając grafiki w odpowiednich polach, możemy przedstawić jakiś obiekt z trzech różnych stron, a następnie korzystając z masek możemy w ZBrushu na bazie tej tekstury utworzyć różnego typu obiekty. No dobrze, jeśli chodzi o Shadow Box, to właściwie tyle. Pamiętajmy o tym, że możemy korzystać właśnie z alfa, z obrysów, z różnego typu narzędzi maskujących, z modyfikatorów, które wpływają na alfa, do tego, aby tworzyć nietypowe kształty. I w momencie, w którym ukończymy, to po prostu powracamy do rzeźbienia naszego obiektu, korzystając po prostu ze zwykłych narzędzi.